W czyim imieniu działa wojewoda Anna Żabska? Kto zapłaci blisko 70 milionów odszkodowania gminie Marciszów? Czy gminy zrzeszone w Wałbrzyskim Związku Wodociągów i Kanalizacji solidarnie z Wałbrzychem zapłacą to wielomilionowe odszkodowanie? Postaramy się odpowiedzieć na te pytania. Ten wieloletni spór pomiędzy gminą Marciszów a Wałbrzyskim Związkiem Wodociągów i Kanalizacji, który toczy się już od 2007 roku, opiszemy następnym razem. Teraz skupimy się na jego finalnych aktach. 26 maja 2024 roku Sąd Okręgowy w Jeleniej Górze oddalił apelację wniesioną przez Wałbrzyskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Wałbrzychu oraz gminy Boguszów-Gorce, Czarny Bór, Głuszyce, Jedlinę-Zdrój, Stare Bogaczewice, Szczawno-Zdrój, Walim i Wałbrzych od wyroku sądu pierwszej instancji o ustanowienie służebności czerpania wody przeciwko gminie Marciszów. Sąd potwierdził, że infrastruktura marciszowska stanowi zorganizowaną całość jako przedsiębiorstwo, na którym gmina może prowadzić własną działalność i nim dysponować. Oznacza to, że jako wyłączny właściciel Marciszów ma prawo posiadania, rozporządzania, korzystania oraz czerpania pożytków i dochodów z mienia wodociągowego, to jest gruntów, budynków, ujęć wodociągowych, infrastruktury służącej do czerpania produkcji i uzdatniania wody pitnej. Wyrok stał się prawomocny i dał wójtowi Marciszowa Wiesławowi Cepielikowi pierwszą prawną możliwość odzyskania należących się gminie pieniędzy, a mówimy tu o kwocie 38 milionów złotych bez odsetek. W sierpniu 2024 roku wójt wezwał WZWiK do zapłaty kwoty 37 milionów złotych i do dnia 23 września bieżącego roku nie otrzymał nawet jednej złotówki. Zamiast tego wójt Cepielik dowiedział się, że WZWiK złożyła wniosek do wojewody dolnośląskiego o ustanowienie służebności na mieniu gminy Marciszów. Wojewoda dolnośląski z dniem 29 lipca 2024 roku wydał decyzję stwierdzającą nabycie z mocy prawa z dniem 5 grudnia 1990 roku przez Wałbrzyskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Wałbrzychu nieruchomości położonych w Marciszowie. Wojewoda Maciej Awiżeń był jednak świadomy, że wydana decyzja pozostaje w sprzeczności z dotychczasowymi prawomocnymi wyrokami sądowymi w tej sprawie. Przewidując, że może ona zostać uchylona przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii, powstrzymał się od nadania tej decyzji rygoru natychmiastowej wykonalności. Czas pokazał, że przezorność wojewody Macieja Awiżenia była słuszna. Takich wątpliwości i zahamowań nie miała już Anna Żabska, która decyzją prezesa Rady Ministrów z dniem 26 listopada 2024 roku została powołana na stanowisko wojewody dolnośląskiego. Jedną z pierwszych decyzji było właśnie nadanie rygoru natychmiastowej wykonalności w celu zabezpieczenia majątku gminy Marciszów na rzecz WZWiK.
Mówiąc prosto z mostu, decyzja wojewody Żabskiej zabezpieczała funkcjonowanie WZWiK na majątku Marciszowa i przenosiła roszczenia odszkodowawcze gminy Marciszów na karb Skarbu Państwa. Decyzja ta uwolniłaby WZWiK i gminę Wałbrzych od odszkodowania rzędu 70 milionów złotych. W tym miejscu należałoby postawić pytanie, a właściwie powinny je sobie postawić osoby na szczytach władzy, w czyim imieniu działa wojewoda Żabska? Czy reprezentując rząd broni interesu Skarbu Państwa? Czy działa na rzecz gminy Wałbrzych, z której pochodzi, i prezydenta Romana Szełemeja, któremu Żabska zawdzięcza całą swoją karierę? Wiemy, że w całej tej sprawie można dostać zawrotu głowy, ale przecież mamy do czynienia z niebyle jakim wałbrzyskim strategiem, który przystąpił do działania, gdy wszystkie jego pionki i królówka znajdowały się już na odpowiednich pozycjach. Zagrywka na szachmat jednak się nie powiodła, bo w Warszawie wywrócono stolik z szachownicą. Ktoś w Ministerstwie Rozwoju i Technologii zauważył niebezpieczne dla Skarbu Państwa działania wojewody Żabskiej i uchylił decyzję wojewody dolnośląskiego nadającą prawo wieczystego użytkowania majątku Marciszowa na rzecz WZWiK. Minister Rozwoju i Technologii wydał w dniu 11 lipca 2025 roku trzy decyzje dotyczące mienia wodociągowego gminy Marciszów, które w skrócie uchyliły poprzednią decyzję wojewody dolnośląskiego. Tym samym rygor natychmiastowej wykonalności, który wydała wojewoda Żabska, został pozbawiony podstaw prawnych i zawisł w powietrzu niczym zły duch. Spór między WZWiK a Marciszowem jest w swojej finalnej fazie i prawie pewnym jest, że Marciszów odzyska swoje należności. Czy żądane 70 milionów złotych z odsetkami pogrąży WZWiK i gminę Wałbrzych? Czas pokaże. Tymczasem my mamy dobrą wodę z kranu, choć bardzo drogą i w dodatku, jak się okazuje, niezapłaconą.